To taki symboliczny dzień i czas. Byliśmy dzisiaj na grobie Sebastiana Karpiniuka, naszego przyjaciela. To zawsze jest taki symboliczny czas, czas jego urodzin, szczególnie, że te będą 40. i zawsze przywracają, przychodzą, wracają wspomnienia naszych rozmów o tym czasie i te wspomnienia są takie bardzo, bardzo bolesne i ciągle sobie nie możemy poradzić z tym, że Sebastiana z nami nie ma. Ale też zawsze będąc tu w Kołobrzegu jesteśmy przy grobie i też będąc w Kołobrzegu przywołujemy to. Mi chyba najłatwiej, bo ja byłem najdalej, mieszkam daleko stąd i widzę, jak Kołobrzeg się zmienia i wiem, jak jest Sebastian szczęśliwy dzisiaj, patrząc na to z góry i jak jest dumny z Kołobrzegu i z ludzi, którzy kontynuują jego wielką pracę i tę wielką miłość, którą miał do miasta i do jego mieszkańców.